Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Gdy wypowiadam te słowa, właśnie zeszło embargo na recenzję najnowszej konsoli Sony PlayStation 5. Na nasze wrażenia będziecie musieli jeszcze trochę poczekać, gdyż wyposażyliśmy się w to urządzenie dzięki uprzejmości naszego lokalnego oddziału dopiero dzisiaj, ale za kilka dni na pewno będziecie mogli dowiedzieć się na jej temat więcej. Na razie, zgodnie z Waszym życzeniem, przeprowadzimy rozpakowanie, czy jak to woli, unboxing nowego systemu. Pudełko jest takie trochę nietypowe moim zdaniem dla Sony. Sony rzadko lubowało się w takich jasnych, białych kolorach w przeszłości. Jeżeli spojrzymy na to, jak wyglądały poprzednie konsole, zazwyczaj, pomijając jedynkę, były raczej ciemne, chociaż nawet jedynka była szarawa. Play like never before, graj jak nigdy wcześniej, napis z tyłu pudełka, ale przede wszystkim interesuje nas zawartość, czyli to, co jest w środku. Microsoft swoim Xboxem pokazał bardzo, jakby to nazwać, takie opakowanie bardzo premium, wręcz wyglądające jak prezent pod choinkę. Sony widać, że podchodzi do tego trochę bardziej pragmatycznie i mamy tu do czynienia bardziej ze zwykłym, standardowym kartonem na konsolę, co nie musi być oczywiście złe, tym bardziej, że większość użytkowników wyrzuca to bezpośrednio do kosza, więc może większa ilość elementów, które można potem recyklować, jest dobrą rzeczą, to będziecie musieli ocenić sami. Tu jest jeden kartonik, który odłożę na razie na bok, żebyśmy mogli zapoznać się z samym urządzeniem. Oto ono. Odstawmy karton na bok, rzućmy okiem na PlayStation 5. Zabezpieczone wystarczająco, mam nadzieję, chociaż spodziewałbym się trochę więcej jakichś gąbek. Ciężka, masywna, duża, intrygujące. Czy to góra, czy to dół? To jest góra. Dobrze trafiłem. To jest duże urządzenie, zdecydowanie większe niż poprzednie modele PlayStation. Biały panel z boku i z tyłu, z frontu interesujący połyskliwy plastik, który na pewno bardzo szybko się wypalcuje. Nie przepadam za tego typu plastikami, właśnie z tego powodu nie są zbyt reprezentatywne i trzeba je dużo czyścić, ale oprócz tego wrażenia całkiem schludne. Z tyłu oczywiście standardowe porty, Mamy nasze USB, Ethernet, HDMI oraz ósemkowy przewód zasilający, czyli nie ma zewnętrznego zasilacza. To zawsze fajnie. Z frontu mamy port USB, USB typu C i zgaduję włącznik i wysuwak dla napędu płyt, który schowany jest tutaj. Istnieje również drugi model tej konsoli, który napędu nie posiada. Jest bardzo podobny, oprócz tego, że z tej strony jest troszeczkę węższy, bo nie potrzebuje tego dodatkowego mechanizmu. Ogólnie wrażenia pierwsze bardzo pozytywne. Ładne logo PlayStation. Naprawdę schludne i podobnie jak w przypadku konkurencyjnego produktu, ładniejsze niż rendery. Jeżeli uda mi się zbliżyć tutaj kamerą, pokażę Wam również, jak ładne zdobienia znajdują się w środku tej plastikowej obudowy. Widać, że Sony poświęciło bardzo dużo uwagi małym szczególikom, takim jak symbole PlayStation. Rzućmy okiem na akcesoria, które znajdują się w pudełku. Mam nadzieję, że to to pudełko. Również takie niepozorne na pierwszy rzut oka, zwykła tekturka. I mamy w środku przede wszystkim kontroler DualSense, najnowszy model kontrolera do PlayStation, odchodzący trochę od tego, do czego przyzwyczaiły nas konsole PlayStation w poprzednich latach. Więcej na jego temat zobaczycie oczywiście w naszej recenzji. Oraz potrzebne akcesoria, takie jak kabel zasilający z końcówką polską, dużo dokumentacji, poradnik szybkiego uruchamiania w języku polskim, gwarancja oraz przewodnik bezpieczeństwa, typowa papierologia i na samym spodzie podstawka, jeżeli chcemy umieścić konsolę pionowo, poziomo, pionowo, w którą stronę się umieszcza konsolę na podstawce, oraz przewód HDMI do podłączenia konsoli do telewizora. Czyli praktycznie wszystkie potrzebne elementy, kontroler, przewody i konsola, wszystko w jednym zestawie, tak jak być powinno. Tyle na temat konsoli PlayStation 5 w ramach rozpakowania. Mam nadzieję, że już wkrótce w ramach recenzji będziemy mogli powiedzieć Wam więcej na temat tego magicznego urządzenia. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Zobaczymy się już wkrótce. Miłego dnia i pa pa! Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, gdy wypowiadam te słowa i... Witam Was serdecznie.
Ja przyniosę ci czapeczkę i robimy razem. Dab, dab. <laughs>
Na nasze wrażenia będziecie musieli jeszcze trochę poczekać, gdyż uzbroiliśmy się w konsolę.